Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj witam Was z mojej łazienki. Słuchajcie, jestem w łazience, postanowiłam tak zacząć wideo od umycia twarzy, żeby była energia, bo idziemy na spacer, słuchajcie. Dzisiaj zabieram Was i psy na spacer, więc wymyję twarz tym. Ostatnio otwieraliśmy takie, co to były? Pudełka i było dużo właśnie kosmetyków, próbek i powiem wam, że to, to jest dobre, nie wypryszcza, służy, więc wymyję tym buzię, nałożę jakieś kremy i słuchajcie, pójdziemy się przejść, no co, co tu innego robić, słuchajcie, nie ma, nie ma, powiem wam, chciałam zrobić normalne vacation edition, ja myślałam, że na plażę będziemy chodzić, że wiecie, jakieś wyprawy będą, nie ma, nie ma, po... <laughs> nie ma pogody, słuchajcie. Pada, właśnie dzisiaj nie pada, jest dosyć nawet powiedziałabym ładnie, dlatego idziemy na spacer, a tak to powiem wam nic, taka pogoda w tym roku w Szkocji. Matko, do zlewu wpadliście. Ja pierdziu. Mokry telefon. Teraz nałożę ten e, tonik, on też był w jednym z tych pudełeczek, parę razy na, nakładałam, też nie wypryszcza, no co mogę innego powiedzieć, chyba, chyba jest spoko, nie ma pryszczy, więc jest ok. Ręką nałożę, bo słuchajcie, nie chce mi się wacików szukać. Nie, tak można ręką? Można? Kto mi broni? Ej, a powiem wam, co mi się dzisiaj śniło. Taki horror snowy, bo śniło mi się, że weszłam do swojego pokoju, a tam pająki stworzyły tak gigantyczną pajęczynę, ale taką ciemną, taką zakurzoną, ale szła od podłogi aż do sufitu, słuchajcie. Gigantyczne. Nie widziałam w tym pająków, ale wiedziałam, że to są um, dzieła tych właśnie stworzeń. I najlepsze, że mnie to aż tak bardzo nie przeraziło. Chodziłam dookoła tej pajęczyny i myślałam, no chyba ją zassam odkurzaczem. I właśnie y, taki to był sen. Z jednej strony przerażający, z drugiej strony ja się czułam bezpiecznie w tych pająkach. Y, normalnie w życiu bym spieprzała, gdzie pieprz, spieprzała, gdzie pieprz rośnie, słuchajcie. A we śnie nie, słuchajcie, chodziła, chodziła. Dobra, i jeszcze kremik na koniec, wybierzemy cię, mam wybory. Madmaski, też był w pudełeczkach, powiem wam, że od czasu do czasu go używam. On jest taki bardzo lekki, podpasował mi, jest, widzicie, taki, jaki? Oprócz tego, że lekki, lekko wodnisty, o to chciałam powiedzieć. Więc on mi na takie cieplejsze dni fajnie się sprawdza. No i gotowa, słuchajcie, piękna, nawilżona, to teraz tylko się przebiorę i spaduwa. Patrzcie, to jest outfit of the day, czyli strój dnia dzisiejszego. Założyłam, słuchajcie, Koszulkę z krótkim rękawkiem, bo napisali dwadzieścia stopni. I słuchajcie, wyszłam na dwór, a tam nie ma. Może i jest, ale odczuwalna zimniejsza. Nałożyłam kamizeleczkę. No i niestety trzeba kardigan, bo mi zimno, <laughs> słuchajcie. Ale jeszcze nałożę te naszyjniki. Tu mam, pokażę wam. Ten serduszkiem to jest, słuchajcie, naszyjnik mojej mamy. Ona zawsze był u nas w domu. Nigdy nie widziałam jej, żeby go nosiła. I nałożę do tego tego żuka. Skarabeusza kiedyś znalazłam chyba, słuchajcie, nie wiem, chyba na targu staroci, ale jest srebro, więc sobie to dołożę i pójdziemy. A jeszcze wam pokażę tutaj lampa. Patrzcie na tą lampę, to jest lampa z lat osiemdziesiątych, amerykańska. Od razu wiedziałam, że amerykańska, bo ma finial tutaj na czubku. I no, no, ja, ja rozpoznaję, słuchajcie, amerykańskie. I na, przy okazji ma na, na dole metkę Made in U S A, ale tutaj na tej kuli, widzicie, tutaj jest takie wcięcie. Walter, wcięcie, wcięcie. Tu powinien być, słuchajcie, szklany stoliczek. I podobno do Charity Shopu przyszła ze stoliczkiem ta lampa i zbili w Charity Shopie. Słuchajcie, ale powiem wam najlepsze. Nigdy nie widziałam takiej lampy, aż do momentu, kiedy ją kupiłam i na eBayu pojawiła się identyczna, więc <laughs> nie jest aż taka unikalna, słuchajcie, bo widziałam już na eBayu. Ma taką teksturę, ale super jest, powiem wam. Bardzo się cieszę. dwadzieścia pięć funtów. No to bierę. Walter! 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 Patrzcie, niezainteresowany. A tu jeszcze Edgar, proszę bardzo. Słuchajcie, ojeny, słuchajcie, rozwalam, ale jaja. Chciałam wam psa pokazać, proszę, pies. Chodźcie na spacer z psami.
Do naszego parku z łabędziami możemy dojść na różne sposoby, ale my będziemy szli przy kanale. To jest kanał taki, gdzie łodzie czasem pływają. Jest to ładna też ścieżka rowerowo-spacerowa, więc się ładnie też przejdziemy. Pogoda dzisiaj też, patrzcie, jak ładnie pogoda. O! Zeszliśmy na chwilę z kanału, bo tam dużo rowerzystów, a dla psów jest lepiej tutaj, ale przy okazji patrzcie te bloki. Bardzo lubię tutaj tędy chodzić, jest tak spokojnie i ładną, tak ładnie zawsze zadbane wszystko. I tam, o, patrzcie, pies kupę robi. Tam na końcu czasami dzikie króliki siedzą. Ostatnio miały takie maluchy małe, więc mo- może się uda coś sfilmować, może jeszcze będą. Ale tutaj cicho jest i ładnie. Patrzcie, tu siedzi jeden.
Ale małych nie widzę. Są też tutaj, słuchajcie, czarne. Pierwszy raz w życiu widziałam czarne takie króliczki. Więc ten siedzi tutaj. Może jeszcze upolujemy jakiego. Słuchajcie, zbliżamy się do naszego stawku. Tam, gdzie widzicie drzewa, tam idziemy. Ale tutaj też wam pokażę te domki. Takie to już są takie zwykłe, ale bardzo lubię tędy przechodzić, bo mi się zawsze tutaj tak cicho wydaje. Wiecie co? Patrzcie, taka uliczka i tak cicho. Dobra, idziemy tutaj. Idziemy do stawku i potem y, chyba tą dróżką. Słuchajcie, nigdy nie patrzyłam na tą mapę. Nie wiem, gdzie jestem. Gdzie jesteś? Tu jesteś. Ej, słuchajcie, tu zazwyczaj nie ma ludzi, a teraz taka grupa, wszyscy chcieli psy dotykać, dotykać, głaskać, więc y, musiałam przerwać, ale teraz zobaczymy, co tu jest. Proszę bardzo, ogłoszenia parafialne, kolejna mapka. I tu idzie, a nie, tu nie idziemy, słuchajcie, gdzie my idziemy? Tutaj, Craiglockhart Hill, to jest nasze miejsce docelowe. Stawek. Stawek. Tutaj mam informację o tym, gdzie jesteśmy. A jesteśmy, patrzcie, już tutaj. Ja chyba kiedyś was tu zabierałam. Słuchajcie, kiedyś... O! Okej. Kiedyś była tutaj rodzina szczurów, słuchajcie. Całe chyba takie pięć czy sześć szczurów wyskoczyło z krzaków. Walter je gonił. Cała akcja była, więc... Ale już teraz nie ma. Chociaż powiem wam, tu też ładnie. Tutaj kijanki czasami są, żabie. Powiem wam, że już zapowiedzieli śmieciarze, że nie będą sprzątać śmieci na festiwal. W sierpniu jest tutaj wielki, wielki, no jest wielki festiwal w Edynburgu i powiedzieli śmieciarze, że nie będą sprzątać i będzie syf na ulicach. I tak zrobili chyba dwa lata temu. Powiem wam, że taki był syf i wtedy te szczury wylazły. Więc w tym roku po festiwalu może być znowu szczurze siedlisko tutaj. Coś tam jest? Nic tam nie ma. Mini kaczuliny. Tak daleko pływają. Słuchajcie, czasami jest tutaj tak fajnie blisko te kaczuliny. Tu za krzakami jest stawek. Proszę bardzo, udowadniam, że za krzakami jest stawek. Tutaj można popatrzeć, co się dzieje. Co to tam? A, to mewy. I tam byliśmy. A co tu się dzieje? Patrzcie. Kaczka dupę pokazuje. Hmm.
Tutaj, słuchajcie, wszystkie kaczki odpoczywają, ale łabędzie nie, chyba tam się chowają też. Powiem wam, że patrzcie, kaczki. O, dobre ujęcie, słuchajcie, piękne, National Geographic. Słuchajcie, kupiłam sobie energy drinka, ale się boję otworzyć, muszę znaleźć jakąś metodę, bo chciałam y, pomóc środowisku i sobie. I słuchajcie, zawsze jak widzę, y, gdzieś na chodniku leży torba na kupy dla psa. Czasami ludziom, wiecie, wypadają z kieszeni, wiatr gdzieś powieje. To ja biorę, używam recykling. Słuchajcie, znalazłam taką nieużywaną, nową torbę dla psa, podniosłam. Obsikana była, słuchajcie, ja dotknęłam czyjeś siki. Przypuszczam, że psie, więc teraz tymi paluchami tak już zaschło, ale się boję tego otwierać. Jakoś zębami. Ej, pokażę Wam jeszcze ten, ten sam stawek, tylko od strony, jak już wyjdziemy z całego parku, to wygląda tak i wygląda o wiele ładniej. Tak jakbyśmy, kurczę, byli gdzieś w Vermont. Z tej strony <laughs> wygląda naprawdę fajnie, bo nie ma budynków. No i łabędzi też, kurczę, pływających nie widać. A tu jakiś syf. Co za syf? Co ma być? Ale tu ładnie. O! Powiemy teraz papa stawkowi i przejdziemy się w górę tą ścieżką, słuchajcie. Więc to jest taka dłuższa droga spacerowa, to nie, że tylko stawek, ale przejdziemy się dalej, a tutaj z kolei w tych budynkach grają w tenisa i chyba są też korty do squasha, jest jakieś centrum sportowe, więc tutaj jest tak fajnie, wszystko się zieleni, taki lasek jest. Także fajnie, jak ktoś kiedyś, ktoś kiedyś gdzieś będzie tu w pobliżu, zapraszam. Patrzcie, tutaj są te korty tenisowe, co wam przed chwilą mówiłam. Akurat nikt nie gra. To tak wyglądają. O! You're beautiful, it's true. Słuchajcie, normalnie zabrałabym was tam na wzgórze, ale nie zabieram was, bo mi się nie chce, słuchajcie, starość. A tutaj, słuchajcie, jest inne wzgórze, tam można wejść na górę, tam są pola golfowe i też jest bardzo ładny widok stamtąd. Więc żadnych widoków dziś nie będzie, bo jestem stara i mi się nie chce, ale pokażę wam tutaj uniwersytet. To jest Uniwersytet Napier i taki ma, słuchajcie, futurystyczny ten jeden budynek. Fajnie to wygląda, zawsze mi się to podobało. U F O. No i przejdziemy sobie teraz, słuchajcie, tędy i wejdziemy na inną ścieżkę spacerową. Patrzcie, my zaszliśmy stamtąd i jesteśmy teraz na Craiglockhart, to jest tutejsza dzielnica i mają taki kościółek.
On mi się zawsze podoba, ale zawsze jest też zamknięty, więc nie wiem, jak on wygląda w środku. Ale ma, patrzcie, koguta ma na czubku zamiast krzyżyka, więc jest to Craiglockhart Parish Church. I proszę bardzo, jeździ tędy autobus numer cztery. A my wejdziemy w tą uliczkę. I tutaj są takie ładne domki. Taka normalna dzielnica domkowa, typowe domki, właśnie takie bungalowy, pełno tutaj takich dzielnic. I się przejdziemy do naszego kolejnego parku. No i jesteśmy, słuchajcie, wrota do parku Colinton and Craiglockhart Dells. Strasznie trudno wymówić, proszę bardzo, śmietnik. No i jest wejście. Come on, let's go, let's go. No i tak będziemy szli teraz. <laughs> No, tutaj. Na, na, na. Patrzcie, patrzę, co Walter robi, a on stoi koło skorupki od jajka. Coś się znowu wykluło. Właśnie chyba jest drugi, druga tura sezonu, bo już parę miesięcy, parę miesięcy, na początku wakacji jakoś było dużo skorupek i znowu są. Nie wiem, nic tu nie widać, słuchajcie, duże drzewa, ale jest mini tyci tyci. No i wyszliśmy na rzekę, słuchajcie, to jest y, mój najczęstszy spacer nad rzeką, bo mam bardzo niedaleko rzeki. Ojej, kolejna kupa. Widzicie czy nie, nie widzicie pewnie, ale po drugiej stronie jest taka kamienista jakby plaża i ja tam czasami chodzę i zbieram śmieci. Przez śmieci e, mam na myśli takie małe szkiełka, ceramikę, co tam jest w wodzie, poprzynoszę, poprzynoszę i się cieszę. Teraz znowu idziemy pod górę e, z biegiem rzeki, słuchajcie. O, tu jest lepszy widok mojej plaży. Tutaj czasem schodzę. Tak wygląda, ale z tej wygląda, patrzcie. Tak bardziej mistycznie, ładniej. To jest ładniejszy widok, słuchajcie. Do zdjęcia z tej. O, tu można pluć, słuchajcie. Takie rzeczy. Boys! This way! Come on! Ej, słuchajcie, nie mogłam się oprzeć i zeszłam. To nie jest... Ale patrzcie, jak ten kamień stoi. Stojący kamień, nie stój. O, ej! Jak stara komórka. Pi, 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 pi. Hello? Ej, nawet fajny. Y to nie jest moja plaża, ale plaża sąsiadująca i raz tu byłam i znalazłam ładne ceramiczne odpady, więc może znowu coś znajdę. I tak chodzę, patrzcie, nic nie ma i tak chodzę, chodzę, skanuję, podnoszę, wyrzucam. Jakieś takie dziwne wodorostowe brudy.
Nic. O, pies. I to mój, <laughs> mój własny. <laughs> Patrzcie, tutaj jest takie oznaczenie, ale to nie jest oznaczenie tego, gdzie my jesteśmy, tylko gdzie my możemy iść. Więc tak naprawdę ja nie wiem, jak się ten park nazywa i czy to w ogóle ma jakąś nazwę. Ścieżki, woda to jest water of... A tam pan rybak jest, słuchajcie, patrzcie. Coś robi. Przynętę wabi. No więc nie wiem, gdzie jesteśmy, ale lubię tędy chodzić.
Patrzcie, co tu mam. Przyszłam taka głodna. To jest makaron ryżowy, tofu. I tutaj jest trochę interneta, więc będę teraz się posilać i mieć rozrywkę. Nom, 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 nom. Patrzcie, oglądam o prehistorycznych morskich stworach. Straszne. Mnie te głębiny morskie strasznie przerażają, ale jeszcze te z czasów dinozaurów to już w ogóle. Horrory. Dobrze, słuchajcie, ja tutaj jestem, zrobię sobie herbatę, pokażę wam jeszcze nowy kubek, jak już jesteśmy w kuchni. Z Dununa. Mówiłam wam, że ostatnio mam obsesję na Dununy i to jest mój najnowszy model Kontiki. Model. Model jest ten sam, ale design Kontiki. Coś widać, nic nie widać, słuchajcie. Yy, czy to trochę jest tych Dununów. Więc zrobię sobie herbatę, będę siedzieć i słuchajcie, i tyle. Powiem wam, że jutro też zapowiadałem ładną pogodę, ale już z deszczem. I takie to lato. Chciałam was na plażę zabrać. Chciałam wam pokazać prawdziwe vacation tutaj, ale nie ma w tym roku vacation. Jest deszczyn. <laughs> Deszczyn? No, więc e, zobaczymy, jak to będzie jutro. A dzisiaj, słuchajcie, będę siedzieć, pić herbatę, jeszcze z psami muszę wyjść o dziesiątej. No i tyle. Pozdrawiam. Taka, niby jestem podekscytowana tym, że, że dla was kręcę, a z drugiej strony ja myślałam, że to będzie inaczej, że będziemy na wycieczki chodzić. A tutaj ja cały czas, widzicie, bluza ciepła, tak. Nie. <laughs> Pozdrawiam was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w Vacation Edition. Do zobaczenia. Pa!